O, się wszystko boi. Nie ma się. Jak jedzie z tym rowerem i jem kurwa na ryj. Ała, kurwa, wiedziałem.
Justyna, wyjeb mu!
Wiedziałem, że tak będzie.
Nie, nie zasłaniaj.
Ała, kurwa, wiedziałem.
Już Justyna na YouTube jest.
Jak my do mnie Paweł.
Ej, zamknijcie te drzwi, żeby pani nie widziała.
Wstaw to na YouTube.
To już jest jeden filmik z nią. Na lekcji, no.
Dobrze, że ze mną nie.
Wyjeb mu!
Jest!
Co mu zrobiła?
Justyna, jeszcze, bo on idzie!
Tam naszła czapka popłynęła.
Justyna!
Nie, bo jak buta.
Ale mnie złapał, nie? Kurwa! Wypierdalaj, że jesteś jakiś przyjebana! Jaka kurwa?
Ej, kurwa, to jest dziewczyna, nie?
Kurwa, wypierdalaj, kurwa, jebana! Wypierdalaj, kurwa, stąd! Weź mnie, kurwa, puść! Przyjebana!
Kurwa, chuju jebany!
Ej, to się wyjebała, że mam kurwa.
Ona cały czas do niego podlatuje. Cały czas podlatuje i się zatrzyma.